Dzień dobry kochani, witam się z Wami w nowym filmie i dzisiaj mamy poniedziałek, czyli dzień dostawy. Dzień dostawy w lumpeksie. Idziemy zobaczyć, co tam dzisiaj dostaniemy. Tu mamy posegregowane rzeczy. Już sobie przygotowałam do mierzenia. Tu wszystko jest przygotowane, gdybyście nie wiedzieli. Zabieramy się za mierzenie.
To zacznij od butów. A to nie są buty.
To są ciżemki.
To tak się nazywa?
Sandałki.
A, sandałki. A jak ty nazwałeś?
Tak.
Trzyżemki czy trzyżemki?
Ciżemki.
A, ciżemki.
Ciżemki.
A trzyżemki to bym chętnie trafił na polu.
Tak, no.
<laughs>
Każdy ma swoje skojarzenia, ale nie.
Tak.
Zobaczcie, jak tu mi jakoś dziwnie to odstaje. Szkoda, bo skórzane, ale no nie. Niestety nie.
Wyglądają jak typowe fejki, kochanie.
Jak fejki, no ale przymierzyłam.
Tak.
To jest niby 39 rozmiar. Tu jest ten.
Się potknąłem.
Niby 39, ale słuchajcie, są za małe i na pewno są to fejki. Także no, <laughs> jeszcze widzicie, podrabiają konwersy.
No. A Asia ma na sobie bluzę, którą ostatnio kupiła na piątkę i docięła.
Tak. Tak, to chciałam i jest bomba. Otóż, kochanie.
Teraz.
Vintage Adidas bluzeczka z takimi ładnymi zielonymi lamówkami. Nigdzie nie jest zniszczona, ale jak widzimy, nie jest to kompletnie mój fason. Nieładnie tutaj wyglądam, także niestety nie.
Nie.
Body, kochani, tylko że bardzo jest duże, więc po prostu <laughs> zaprezentuję swoją bieliznę za chwilę, a nie o to chodzi. Ładne, ale no za wielkie. Teraz.
Fajny Timberland. Od razu mi się z Kasejem skojarzył i z jego kurtką, no ale rękawy nieproporcjonalne.
Niestety nie. Także odpada. Miała potencjał, ale nie ma szans dopiąć się w biuście, więc tutaj nawet nie będę, ale była naprawdę ładniusia. Niestety nie dla mnie. Nacięłam się, ponieważ myślałam, że tu jak pociągnę, to to się ściągnie, ale niestety nie.
Ściągacz.
To jest tylko takie udawane. Dekolcik jest, ale dla mnie nadal za mały i generalnie mam za duży cyc do niej, także niestety nie. Bardzo vintage sukienka. Tutaj ona jest generalnie zeszyta, więc nic nam się nie rozłazi. Mogę zapiąć ten ostatni guziczek, ale to już nie wygląda. <laughs> Więc żeby proporcje były ok, to tak, ale nie czuję się w niej dobrze. Bluzeczka Adidas sportowa do ćwiczeń. Super stan, zero zaciągnięć.
To jest ta Klim coś tam, czy inna?
Co?
To jest ta Klim coś tam? Nie.
Nie, jakaś inna tu. Fajna. Zważymy, zobaczymy, czy warto.
Spodenki są boskie. Na stówę je biorę. Fajne, co? I to mi się też podoba.
I ogólnie razem pasuje.
Oczywiście inny stanik. Inny stanik. Ale jest. Jestem landryneczką. Bardzo fajna koszula. Czekajcie. O, trafiona niestety. Tutaj, więc ryzyko, nie wiadomo czy zejdzie. Ale ładne, jasne guziczki.
I to jest chyba wypalone.
A tak rzeczywiście. Także koszula niestety odpada, a spodnie, <laughs> zobaczcie to. Wyglądają fajnie. Nie? Czy nie? Paweł Mina mówi, że nie.
Nie.
Bluzeczka Under Armour. Bardzo fajna. Ją na stówę biorę. Bardziej mi się podoba nawet niż ten Adidas. A spodnie Gym Shark. I tak wyglądają. Tu mają takie, o, widzicie? Fajne. Ładnie? Nie?
Nie, w ogóle mi się nie podobają.
No to jest dobra. Koniec. Taka o. Bardzo fajny materiał, taki szyfonowy na podszewce. Taka zwiewna, fajna.
Typowa nad morze.
No jej nad morze idealna w ogóle. Tutaj jakiś fajny topik i jechana. No pomyślę, pomyślę. Bluza jest sztosem. Ona jest z Disneylandu, z myszką Miki.
Nie jest sztosem.
I nie wiem, ile może być warta, ale teraz było iluś lecie w ogóle Disneylandu. I takie bluzy kosztowały po chyba 400 zł w przeliczeniu. Więc zważę ją, bo bardzo mi się podoba. I Kubusiowi pewnie by się podobała, a spódniczka jest taka o, taka do wszystkiego fajna. Tylko nie jestem pewna co do długości, ale wygląda bardzo ładnie. <laughs> Podoba mu się. Moje kolory. Jest bardzo milutka. Tu mam koroneczkę. Ostatnio lubię bardzo w takiej spać, tylko całej czarnej. Więc nie wiem, mój mąż musi się wypowiedzieć.
Też lubię, jak śpisz w tej czarnej. W tej też będę lubił.
Tak. Tak?
Mhm.
Taka o. Tylko tutaj musimy sprawdzić, czy zejdzie.
Ma plamę.
Bo tutaj
Tu ma plamę, a nie, tu i tu.
tu jest ten, tu ma plamkę, ale ta jest najbardziej niepokojąca.
Mhm.
Więc musimy
To jest takie przebarwienie i będę się bał, że nie zejdzie.
ją sprawdzić.
Z tyłu też masz.
Aha, <laughs> na ten mówię dokładnie. No dobra. Kochani, wracamy.
Tak, wracamy.
Pokazywaliśmy Wam ze środka fragmenciki, więc wiecie, co mierzyłam. Sporo rzeczy było.
Coś kupiła, coś kupiła.
Tak, coś kupiłam. Pokażę Wam zresztą w domku, nie będę Was przeciągać. Jestem, drodzy Państwo, w dwóch rzeczach, które udało mi się. Uważaj na telewizor. Tak, bo Paweł ma dokładnie za sobą telewizor. Takie o spodenki, no są po prostu bomba. To są takie spodenki, wiecie, na temperatury po prostu każde i nic tutaj Wam...
Nie na każde, od plus 25 do plus 40.
Chodzi mi o to, że w upałach również dacie radę w nich i uważam, że są boskie. To jest chyba Pretty Little Thing, tak mi się wydaje, i 38 rozmiar, a góra to jest ten topik z Zary. Ja go sobie tutaj przejadę troszeczkę maszynką, ale pierwsza rzecz, którą mam z golfem, bo wszystkie golfy wyrzuciłam i bardzo mi się podoba właśnie, jak naszyjnik tutaj wygląda i właśnie z tym stanikiem jest bomba, uważam. A teraz pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, bo z dzisiejszych zakupów wróciły z nami aż trzy rzeczy.
Spodenki są naprawdę sztos.
Fajne, nie?
Mhm.
Takie, i one w ogóle wyglądają troszeczkę jak spódniczka. Bardzo fajne. Nie wiem, jaki skład, czekajcie. Tak, Pretty Little Thing, 38. No niestety poliester, ale to nic, bo są przewiewne. Jestem, kochani, i to jest właśnie trzecia rzecz, która wróciła ze mną, bluzeczka sportowa Under Armour. Tu ma takie, zresztą ona jest tak powycinana, że po prostu nie da się w niej tak mocno spocić. Tutaj ma fajne wycięcia i tak wyjątkowo pozuje bez stanika, dlatego że jak założyłam na stanik, to wyglądało to tragicznie, a już topu nie chce mi się wciskać teraz, żeby cały make-up mi nie zjechał. Także 26 zł wydane na te trzy rzeczy, ale kompletnie nie żałuję. Jestem bardzo zadowolona z tych zakupów.